Siema, siema, z tej strony Aleks, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was ponownie w Sons of the Forest. Aha, miałem włączone. A, słychać, dobra. I powiem wam, pogrzebałem tam sobie w ustawieniach grafiki i znalazłem coś, dzięki czemu mój komp nagle zaczął śmigać na ultra. I nie dość, że mam dwie aplikacje odpalone, to jeszcze jakieś tam bonusowe, których się nie, których mi się nie chciało zamykać. I patrzcie, jak to kurde zasuwa i ścina mi co dwa kroki. A wcześniej to nawet na tym słabym mi ścinał, kurde. Więc very nice. Tylko to ziołenko tak żeśmy. Nie spodziewałem się, że update dojdzie z tymi skałkami. Dlatego się tutaj chciałem wbudować. Myślałem, że od razu, nie wiem, na przykład jakiś kilof będzie można kopać. No, jakby łatwo sobie teraz zbudować jakiś domek. Nie, z tych cegiełek. Tutaj. Ale nie powiecie, że mogłoby być lepiej. Jeśli liczycie na jakąś akcję w tym odcinku, czy coś takiego, to myślę, że jakaś odrobinka akcji się tam znajdzie, ale głównie mam zamiar przez cały filmik budować. Wiecie, o co kaman? Że będę, nie wiem, jakoś od czasu do czasu cicho. Nie wiem. Takie rzeczy różne inne. Ja nie będę dużo gadał. Ale akurat jestem teraz taki rozgadany, że, że jeszcze gadam, póki mam o czym gadać. A gadam o gadaniu. No. Nie martwcie się, w końcu mi się skończą tematy. Ech, podobno jak śpimy we wnętrzu, czyli w jakimś domu, nie? Z dachem normalnie, ze ścianami, sala to to, to, to nam się jakaś lista komfort, coś tam z komfortem, że lepiej się wysypiamy potem. I ja już mam takie tam, więc ciekawie się zapowiada. Nie to chciałem. W sumie no, mógłby trochę szybciej śmigać komp. Dalej mi się trochę długo włączy ten ekwipunek, ale sama gra to nie, jeszcze nie zapala i jeszcze.
Kurde, mam tylko jeden kamień. O, dzień dobry. Kto się, kto tutaj się daje, dało złapać? A przydałoby się, jak, żeby dodali jakiś kilof czy coś. Żeby łatwiej było. Kurde, była no. Żeby łatwiej było wydobywać kamulce. A może jednak tak bardzo nie śmiga, ale tak czy siak lepiej sobie radzi niż wcześniej. I jeszcze nie jest taki nagrzany jak to stary. Więc zaraz się sparzy. A ta Virginia cały czas za mną biega i nie podoba mi się to. W ogóle czemu dalej jest zima? Przecież przed chwilą była wiosna. Zastanawia was też to? A może na złego save'a wyszłem? Nie wiem, jest tutaj pułapka. Ta, ta, ta. Budowałem tam schody na samej górze. No wszystko wygląda git. Shut up. Shut up. Kurna, o tej godzinie. Zachciało mi się nagrywać. Sons of the Forest. Kurna, ja mam potem spać. Dobra, pierdzielę to ognisko jak na razie. Wezmę sobie jakiś batonik wciągnę czy coś.
O, może coś mi się trafi do żarcia. O, to jest napój energetyczny. I kolejny unboxing. U, tabletki. No, no. Szkuję to ten build napisałem. Zjedz. Zjedz, bo mam loła. Nawet nie pamiętam czemu. No właśnie, miałem budować, a nie. Okej. Okej, I guess. Powiem wam, że nie najlepiej zaczęliśmy z tą bazą. Moglibyśmy, mogliśmy się w jakieś bezpieczniejsze miejsce udać. Jak oglądałem na YouTubie pięć najgorszych to miejsc na budowę bazy. O, właśnie będzie wiosna. Już. To tutaj było właśnie to miejsce. W tamtym sensie. No więc myślę, że przygoda się zaczęła. Ale nie rozwalali mi, nie rozwalają mi zbytnio bazy, nie? W sensie no, raz, dwa razy na odcinek i tam sobie zaatakują, ja ich zabiję jak zwykle. No. Gorzej, że podobno piorun może walnąć w moją wieżę, jak się wybuduje za wysoko. Okej, jednak mój komputer nie śmiga. Śmigał, ale chyba czas już się pożegnać z ultragrafiką.
Normalnie to bym nagrywał, wiecie, przez Xbox Game Bar jak zwykle, ale niestety mi Xbox Game Bar nie chce na to pozwolić. Ech, bo mi się nie chciało włą- nie chciało mi się łączyć nagrywanie, sam Xbox Bar, to musiałem przez tę aplikację, wiecie, wyszukaj w komputerze, nie włącz Xbox Bar tuż obok tego Windows. Windowsa, wiecie, wyłącz, włącz. Albo welcome bar. Tam jest takie wyszukanie. Ja wpisujesz aplikację, którą masz na kompie i ci wyszukuje. No to tylko w taki sposób mi się otwiera ten Xbox Game Bar. A tak to jakoś mi się nie chciało. A tak jest od czasu do czasu po prostu go zostawiam, no, żeby sobie trochę odsapnął i włączam coś, jakąś nową apkę do nagrywania. Dobrze, że w tej grze nie ma hipotermii, bo ja bym umarł. I to już dawno, dawno temu. Gdzieś to jeszcze jedno było. Może jeszcze jakiś o się znajdzie. Może coś jeszcze o. No i widzicie. Łatwo. I skończyły nam się kamienie, a ona przyniosła mi króliczka. Hello, rabbit. O, mam za nim iść. Mhm, już lecę. Gdzie się tak śpieszysz, Virginia? Poczekaj chwilę. Ja cholera mam tutaj patyki. A, ale kamieni dalej brak. Ja chcę lato. Ja chcę lato.
Hmm. Usłyszałem przyjemny krzyk. Przyjazny znaczy. Mówiłem wam, że tak od jednego do dwóch razy mnie zaatakują na filmik i dadzą sobie spokój. Ale im chyba nie idzie do przejmowania tamtego niewidzialnego obozu. Może to jest jakiś nawiedzony obóz? Kto wie. Dobra, to ważne, że jeszcze po mnie, po mnie nie lezą. Póki po mnie nie lezą, jest git. Okej, no i to będzie chyba na tyle z tego odcineczka, bo nie chce mi się już dalej nagrywać. Taki krótki odcineczek. Myślę, że nikomu nie zaszkodził. W żaden sposób. Sorka, jeśli was obudziłem. Ja już, ja już stąd spadam. Gra zapisana. No. Bye.